Cześć, z tej strony Iorweth, a w dzisiejszym odcinku pogramy sobie wyjątkowo talią pod zbrodnię, ale to, co w tej talii jest wyjątkowego, to to, że jest na Tasaku, a nie na takich dowódcach jak DJ czy Hemmelfart. Po prostu wow! Tasak, który został stworzony pod zbrodnię dokładnie, ale nikt za bardzo nie gra go pod tym archetypie. Dlaczego? Bo są lepsi liderzy do tego, żeby grać tą talią. Choćby Dijkstra, który jest milion razy lepszy. Ale Tasakiem dzisiaj sobie pogramy, ponieważ jest on najgorszym liderem, jeśli chodzi o pojedynek dowódców frakcyjnych, który ostatnio ma miejsce w Gwincie. Ja wybrałem DJ-a, żeby jednak mieć ten wybór dość sensowny, ale gdybyście byli ciekawi, jak sobie Tasak radzi w obecnym stanie mety i ogólnie całokształtu talii granych ogólnie teraz w Gwincie, to pogramy sobie dzisiaj Rankeda. Zobaczcie, jak to wszystko fatalnie wygląda i że Tasak potrzebuje buffa. Choć z drugiej strony, nie no, jak wszystko idzie wsiądzie tą talią, to idzie wygrywać nawet, powiem wam szczerze. No z tym, że no, potrzebujemy przeciwnika, który nie jest jakąś totalną metą, bo jednak może być ciężko. Jednakowoż na takiego Ardala może być nawet spoko, na coś innego, trochę może mniej kontrolnego też będzie fajna MF, chyba będzie też nawet ok. I co jeszcze? No i tyle mniej więcej. Ogólnie możemy tym tasakiem wyciągnąć kartę nawet z 13 prowizji po specjalnym. Jednakowoż takiej nie gramy. Dlaczego? No bo uznałem, że jedyne sensowne karty 13 powyżej 12 kosztu prowizji to są sklepik, Ragnarok, ewentualnie Smoczy Sen, tak? Ale wolę sobie grać, załóżmy, taką Nowigradzką Sprawiedliwość, bo pod sklepa już ogrywałem i to jest nawet spoko, ale Nowigradzka Sprawiedliwość w połączeniu z portalem w jednej turze są naprawdę bardzo fajnym zagraniem. Bo jak sobie z Nowigradzkiej Sprawiedliwości wyciągniemy pięściarza, to mamy 100% na pachołków i jest nawet spoko. Wtedy mamy 4 karty na stole, które fajnie grają, współgrają z zastraszeniem, znaczy z kartami zbrojni, czyli łącznie ogólnie z zastraszeniem. I po prostu robią całkiem fajne punkty. To, co w tej talii, jakby to powiedzieć, może być zmienione, no to masaż. To jest karta o dość ciekawym działaniu, tak to powiem, ale czy ona jest dobra? Raczej nie, ale uznałem, że jakby to powiedzieć, spróbuję, bo czemu nie w sumie. Ewentualnie właśnie za 10 prowizji to może ich taki mistrz areny też. Igor, tak? Ale uznałem, że w sumie Igor jest tak mocną kartą, że w sumie można się poczekam.
Albo wiecie co, jak mamy wygrać coś w ogóle, to weźmiemy tego Igora. Bo w sumie jest jednak o niebo lepszy od masaża. Ogólnie to był taki prank, że miałem was sprankować, że wziąłem masaża zamiast Igora, ale w końcu się nie zdecydowałem. Oczywiście skina nie mam do tasaka, bo po co? Według mnie też jest dość niezbyt ładny. Weźmiemy sobie tylko inny stół. I chwila. Czy ja w końcu odblokowałem rewers? Bo mogę już chyba tak. A, nie. To możemy sobie go odblokować i zagrać tym rewersem też. Pyk. I pyk. Poszło. Dobra. Jest ok. Tu sobie zmienimy rewers na ten smoczy. I lecimy. Zobaczymy, jak sobie poradzi ten nasz tasaczek. Bo szczerze mówię, jak wszystko... O Jezus, fajnie siądzie, to jest, będzie nawet ok, a jak nie, no to nie. No po prostu, no to nie. Ale liczę, że jednak coś się uda, może wygrać. Choć właśnie nie łudzę się, że to, że przegramy, jest bardzo prawdopodobne. Dobra. No, ranked na siódmej randze powinien w miarę szybko wyszukiwać. W ogóle ten rewers jest bardzo fajny. Okej, znalazło. A, panie Foltest albo Dijkstra. Co?
Kablujesz, żałujesz.
Ej. To jest coś niespotykanego, szczerze. Dobra, ty idziesz out. Jeden ty idziesz out. Jest w sumie ok. To jest całkiem dobrze. Długie uszy sobie oczywiście zostawimy na ręce po to, aby na trzecią rundę, aby mieć to zabezpieczenie w przypadku, gdybyśmy się zaciągnęli jakąś kartą. Tylko zastanawiam się, jak grać tą rundę w ogóle. Chyba zacznijmy od tego samego co on.
Zapraszam! Każdy może wygrać!
I gramy, no na razie gramy to samo, <laughs> dosłownie. Dostał tyle samo monetek co ja, albo ja tyle co on. O, tak.
Rabuję trupy. Czasem bardzo świeże.
A wyrzucę sobie oszczerstwo. Jedno.
Jakby wzmocnił tą morską hienę, to będzie ok. Jak jej nie wzmocni, to wyrzucę coś innego niż Gradena.
3 uncje Optima Magu, kropla roztworu rtęciowego.
O, okej. Oczyściłeś, no to ja jednak sobie zostawię Gradena spokojnie, wrzucę sobie Zbira Tasaka.
Następnym razem nie będzie zmiłuj!
To są Nimka, no Nimka. Uznałem, że w sumie to jest nawet spoko opcja, żeby sobie ustawić tą opcję animuj wybrane. Bo dzięki temu trochę jednak mój komputer jest mniej obciążony i
No niech będzie, zgoda.
jakby to powiedzieć, nie muszę zmieniać ustawień pomiędzy streamem a nagrywaniem odcinka. To śmiesznie to czasami wygląda. Jak się jakoś śmiesznej pozycji ustawi i choć fajnie wygląda ten awatar Iorwetha, znaczy, no, karta Iorwetha, sam pojedynczego, który zatuje z góry i strzela. Jak się jej nie najedzie, no to po prostu jest biała karta, jak wygląda jak bak, ale okej. Ej kurde, może być naprawdę trochę mam dylemat, co grać w ogóle w tej rundzie, mam bardzo fajną rękę i jest ciężko, tak powiem. No chyba poleci po prostu parca czarownic i coś jeszcze, bo na razie jest bardzo dobra ręka ogólnie. Jak on spasuje, to jesteśmy ustawieni. O! Czyli co, będziesz to grał, tak?
A teraz, kolanku, chrup w drugą stronę.
To zrobimy to samo. Skoro on to gra, to czemu my tego mamy nie grać?
Już a dopiero się rozgrzewałem.
A, i zagrałbym sobie tego. Ile mam monetek? 4. W sumie, czemu nie? Stracę trochę monet, może nawet za dużo, ale pozwoli mi to zabić jednego z tych pięściarzy. No straciłem 3 monety, no trudno się mówi, ale zniszczę mu kartę, która była dość... mogła być na dłuższą turę irytująca rundę.
On jeszcze nie zagrał tasaka. On może grać pod sklepa.
Nie ma problemu, którego nie rozwiążą cztery cale żelaza.
Okej. Jesteśmy na tym samym etapie. Ale na razie sobie rzucę oszczerstwo. Jeśli on teraz spasuje, to nie jest źle, tak to powiem. Nie jest źle. Ej, my gramy Mirrora, naprawdę. Dobra, to wiecie co? Wyrzucimy sobie Igorka.
Stawiam orzechy przeciw diamentom, że przegrasz.
Jak sobie wyrzucę Gradena, to będę mógł zrobić kolejnego jeszcze. Hej. Ej. That's cheating. <laughs> Okej, nie no, bez beki już.
Ad Augusta per Angusta.
Mógłbym teraz wyrzucić też juniora, znaczy seniora, ale na razie nie, bo nie mam też monet zbyt dużej ilości. Więc myślę, że może polecić oprawca. A następny junior w te dwie karty zyskamy łącznie jeszcze 3 punkty. O, gość spasował. Szczerze jest bardzo dobrze. No, on ma tasaka, ja nie. Ale mam na tyle mocną rękę, że myślę, że spokojnie to wygramy. Plus mam kartę przewagi, więc jak już powiedziałem, myślę, że jesteśmy ustawieni. Mamy 3 karty zbrodni. Myślę, że bym wymienił jednak oprawcę łowców. Nie no, oprawca będzie sporo, ma męgę. Zastraszonego kowala bym na razie wymienił. No i pachołka teraz. Dostaliśmy... O, szablozęba. To w sumie coś całkiem fajnego. Dobra, to sobie biorę portal.
Co mam za plecami? Zaraz zobaczysz.
Zaczniemy od... Czego tu zacząć? Dobra. Zaczniemy sobie od kręciarza.
Też nie ma? Ciekawe.
Następnie poleci sobie szablozęb i będziemy, jak powiedziałem już, w miarę ustawieni. Bo będziemy mieli na szablozębie immunitet. Tak, mam jeszcze 4 karty w talii, z czego wszystkie są w miarę ok. Z tym, że w ogóle Cyna dostał buffa i ma 4 teraz punkty siły, to jest coś niesamowitego. Chyba że on miał dalej, nie, czy on miał cały czas punkty siły 4? Czy on miał kiedyś 2? Już kurde nie pamiętam. W każdym razie tak jest bardzo mocną kartą, więc... No dobra.
Opłacamy haracz. Mamy szablozęba z odpornością. No i za każdą kartę zbrodni 6 punktów, więc myślę, że jest całkiem ok. Zwłaszcza, że nasz przeciwnik, no chyba trochę nie ogarnia, albo niezbyt dobrą rękę dobrał. O. Czarma, jak dostanie przechwycenie i mi przechwyci szablozęba, to się popłaczę. Nie, bez beki popłaczę się. Okej, to jest... Mogę przemienić jedną jednostkę, chyba dowolną, nie muszę w konkretnym. Zniszcz czasową.
Maluję karciochy.
Dobra. Powiem tak.
Lubisz karciochy?
Tak jakby się udało. Co tam będzie? Pożoga jakaś? Nie. Dekret. Nie, pożogi też nie mógłbym mieć, ale... Borys. Okej.
Ma stos. Polecam dom.
Okay. Jak mi tego nie zabije, to będę miał bardzo fajnego seniora. Nie się tego nie zabił. Może będziesz...
Ławice frajerów są nieprzebrane.
No, trudno się mówi. Ty trochę Madame Louise jest trochę średnio teraz, szczerze, nie zauważyłem. Będziemy musieli liczyć, że dobierzemy cenę. Ale w obecnej sytuacji, no weźmiemy sobie tego seniora.
Blizny dziecka są dowodem miłości rodzica.
Albo nie, możemy na razie wziąć Mengę. Mengego.
Dla ciebie przygotowałem specjalny stos szapel.
I sobie tak tutaj zabić mu sklepa. Póki mamy tego oprawczowi, w sensie go wykorzystamy.
Rozświetlimy północ naszymi stosami.
Chwila, co? A, nie starczyło mi w ogóle monet, nie zauważyłem tego wcześniej. To był błąd z mojej strony. Teraz już to... Kurde, nie wiem. O, tak to sobie zrobię.
Zaraz cię
Przecież. Okej. Nie ma przecież teraz nagrody, więc jest nawet spoko. O, co jeszcze? Teraz poleci jakieś... Może, nie, no może poleci jeszcze Madame Louisa. Poczekamy. Albo Efeuszy w sumie.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co dostanę z Elfi Huszu.
Zależnie od tego, co to będzie, to będę albo zostawię Madame Louise, albo ją wywalę. <sighs> Okej.
Jak spiskować?
No to jednak lecisz out, Madame Louise. Ale powinien wyrzucić też tego oprawcę czarownic. Już trudno. Nie pomyślałem. Zagadałem się zbytnio. I zapomniałem, co chciałem zrobić jeszcze w tej rundzie.
Nic mnie tak nie brzydzi jak gusła.
Dobra. Zabijemy ciebie. Tak. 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 W sumie nie mam nic innego i tak to się nie zada. No, zapomniałem w poprzedniej rundzie, tak czy tak. No, tu się wzmocni jeszcze o 3. No nie jest źle na razie. Nie jest źle.
Może jesteś wizji, ale przyjebać umiem.
O kurde. A, dobra, wygraliśmy i tak. Ten Harald mu zadziałał naprawdę, to jest coś niesamowitego. Niemniej, meczek fajny. Dawno nie grałem w Tasaka, a zwłaszcza Tasakiem na Tasaka jeszcze wygraliśmy mecz rankingowy. Tasak rankingowy, naprawdę. <laughs> Więc tak, no tyle byłoby w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No, nawet 16 minut, nawet ok. Więc żegnam się z wami, do usłyszenia. Cześć.